Do boju po medale paraolimpiady w Soczi ruszą dziś Polacy. W biatlonie na siedem i pół kilometra wystartują dwaj zawodnicy Startu Nowy Sącz, Kamil Rosiek i Witold Skupień. Znicz olimpijski zapłonął wczoraj.
Tradycyjną formułę zimowe igrzyska ogłaszam za otwarte, wypowiedział prezydent Federacji Rosyjskiej Władimir Putin. Zaszczytna rola chorążego polskiej ekipy przypadła niedowidzącemu Alpejczykowi, dwudziestotrzyletniemu Maciejowi Krężelowi. Polska reprezentacja jest w Soczi od poniedziałku. Na Igrzyska Paraolimpijskie przybyli także Ukraińcy. Pomimo napiętej sytuacji między Ukrainą a Rosją chcą oni w pełni wykorzystać cztery lata ciężkiej pracy, jaką poświęcili na przygotowania do startu na igrzyskach. Swój sprzeciw wobec działań Rosji wyrazili podczas uroczystości otwarcia, gdzie Ukrainę reprezentował tylko jeden z szerokiej kadry sportowców. Igrzyska będą pokazywane w pięćdziesięciu pięciu krajach świata. To rekordowa liczba, ponadto nadawcy zapowiedzieli stosunkowo więcej godzin poświęcanych prezentowaniu igrzysk niż w latach poprzednich. Zmagania sportowców będą pokazywane na wszystkich kontynentach. Paraolimpiada potrwa do szesnastego marca.